W niedzielę o dwunastej pięćdziesiąt pięć zapraszamy na transmisję z meczu Leeds-Liverpool. Dziś w Archiwum Lig Europejskich mecz tamtych drużyn z sierpnia dziewięćdziesiątego piątego roku. Spotkanie komentowali wówczas Janusz Basałaj i Rafał Nahorny.
Leeds to piąta drużyna ubiegłego sezonu, Liverpool czwarta. Dwie stare, dobre firmy. Elland Road w Leeds i proszę, pełne trybuny, atmosfera wielkiego piłkarskiego wydarzenia, taka jak zawsze bywa na meczach na Wyspach. Wielkie zainteresowanie w pierwszej kolejce, tłumy na stadionach, nikt tam nie wymawia się, że jest okres wakacyjny, że są urlopy, że okres ogórkowy. Tam zapotrzebowanie na wielką piłkę jest zawsze bardzo duże, a trzeba przyznać, że futboliści dają z siebie wszystko. W pierwszej kolejce przypomnijmy wyniki obu zespołów.
Oba zespoły zaczęły wyśmienicie.
Rafał, przepraszam, oto skład Leeds United. W bramce z jedynką John Lukic, dwa Gary Kelly, trzy Tony Dorigo, cztery Carlton Palmer, sześć David Wetherall, osiem Rod Wallace, dziewięć Brian Deane, dziesięć Gary McAllister, kapitan zespołu, jedenaście Gary Speed, dwanaście John Pemberton i dwadzieścia jeden Anthony Yeboah. I jedenastka Liverpoolu. Czerwoni z jedynką David James, dwa Rob Jones, pięć Mark Wright, sześć Phil Babbs, osiem Stan Collymore, dziewięć kapitan drużyny Ian Rush, dziesięć John Barnes, piętnaście Jamie Redknapp, siedemnaście Steve McManaman, dwadzieścia jeden Dominic Matteo, dwadzieścia dwa Steve Harkness. Trenerem drużyny Liverpoolu jest pan Roy Evans. Robbie Fowler z dwudziestym trzecim numerem, super piłkarz, super strzelec ubiegłego sezonu, tym razem na ławce rezerwowych, no ale jak ma się wślizgnąć pomiędzy Rusha i Collymore'a?
W pierwszej kolejce Leeds United wygrał na wyjeździe z West Ham dwa do jednego po dwóch pięknych bramkach reprezentanta Ghany Anthony Yeboaha, a Liverpool wygrał na własnym boisku jeden zero z Sheffield Wednesday po jeszcze piękniejszym golu najdroższego piłkarza na wyspach Stana Collymore'a, który strzelił zza pola karnego nie do obrony i Kevin Pressman, bramkarz Sheffield Wednesday, nie miał szans.
Tę bramkę zobaczą sympatycy angielskiej piłki w naszym programie, w naszym magazynie Sport Plus, który pokażemy bezpośrednio po, po meczu Leeds-Liverpool. I zobaczymy, jak to robi Fowler w wyspach tak drogich, tak świetnie grających piłkarzy wartych tyle pieniędzy. Oto David Elleray z Harrow, sędzia główny dzisiejszego spotkania.
Leeds także miał wielkie apetyty transferowe podczas tych wakacji, ale skończyło się na drobnych poprawkach w składzie. Nie wyszedł przede wszystkim transfer, transfer Faustino Asprilli, Kolumbijczyka grającego w Parmie. Włosi żądali za znakomitego skrzydłowego siedem i pół miliona funtów. Na Państwa ekranach Stan Collymore, najdroższy piłkarz na Wyspach, wart według działaczy Liverpoolu osiem i pół miliona funtów.
Ich sprawa, ich pieniądze. Zobaczymy, czy pokażę dzisiaj wielką piłkę na Elland Road w Leeds. Proszę Państwa, za chwilę pierwsza w tym sezonie transmisja na ekranach Canal Plus Polska z meczu Ligi Angielskiej. To Tony Yeboah. Była gwiazda we Frankfurtu, tam niechciany. Znakomicie rozpoczął sezon. Dwie bramki strzelone w premierze.
szesnaście bramek w trzynastu meczach dla Leeds. To Wielki wyczyn. Nottingham Forest, zespół, który sprzedał Stana Collymore'a, jeszcze lepiej wystartował w rozgrywkach ligowych. Wygrał cztery trzy, co świadczy, że atak drużyny menedżera Franka Clarka wcale nie ucierpiał po sprzedaży znakomitego ciemnoskórego napastnika.
Elland Road, pełny Elland Road czeka na wielką grę. My też czekamy na znakomite spotkanie, na spotkanie, za którym stęskniliśmy. Przypominam, od połowy maja odpoczywamy już od Ligi Angielskiej, odpoczywamy od wielkich emocji. Proszę, Leeds United, Liverpool, pierwsza transmisja nowego sezonu dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt sześć na antenie Canal Plus Polska. Specjalnie dla Państwa komentuje to spotkanie Rafał Nakorny, publicysta Przeglądu Sportowego, i w ataku czerwoni Liverpool, Steve McManaman, chyba najzdolniejszy za sobą Barnes, Barnesa i uderzenie prosto w obrońców Leeds. Przez moment z piątką Mark Wright, na prawo do Jonesa. Jones oddaje piłkę do Redknappa, to jest Steve McManaman. McManaman ma, wyrusza pod bramkę Leeds, coraz bliżej jest Collymore, na lewo do Mateo. McManaman. Bardzo dobrze, Redknapp. Znakomicie grają ci młodziacy z drugiej linii Liverpoolu. Jest Mark Wright do Jonesa. Pole karne, Rush. Mateo, spokojnie. Powiedziałbym dostojnie prowadzony atak pozycyjny przez Liverpool. McManaman. Collymore, pole karne. I dobra interwencja Pembertona.
Defensywą Leedsu będzie kierował Carlton Palmer, znany kibicom piłki nożnej w Polsce, eksreprezentant Anglii, wynalazek trenera yy, Grahama Taylora. W tej chwili za kadencji Terry'ego Venablesa nie ma już miejsca w reprezentacji, ale bardzo chce wrócić do niej. Podczas wakacji miał uraz nogi, nie grał w żadnym towarzyskim meczu. Raz zagrał czterdzieści pięć minut w meczu y, drużyn młodzieżowych y, Leedsu z jakimś, y, z którymś ze sparring partnerów, ale trener Howard Wilkinson zbyt dobrze go zna i uwierzył, że może grać już w lidze.
Powtórka nie kłamie, widzieliśmy przed kilkunastoma sekundami, jak John Pemberton atakując wściekle Collymore'a, jednak nie trafił w piłkę i powalił na ziemię napastnika Liverpoolu. I pierwsza interwencja lekarzy, piąta minuta spotkania. Elland Road, Leeds United remisuje z Liverpoolem zero do zera. To robi Fowler, nie do poznania, proszę. Przemalował włosy.
Tak jak Paul Gascoigne, to kolejna moda, jaka zapanowała na wyspach.
To jakaś epidemia. <laughs> Przypominam, piłkarze Bolton zdaje. Jeszcze raz ta akcja. Stan Collymore, proszę zwrócić uwagę. Wydawało się, że wślizg jest prawidłowy, ale nie trafił w piłkę Pemberton. W zasadzie sędzia David Elleray niewiele by się pomylił, niewiele, nie bardzo by zgrzeszył, gdyby podyktował rzut karny. Zobaczymy, czy Collymore wróci na boisko, czy raczej odejdzie do szatni.
Wprawdzie sytuacja nie była stuprocentowa, ale faul jest faulem i...
I to w polu karnym. Atakują piłkarze Leeds. Dorigo na pole karne.
A Stan Collymore zaciska zęby, ta mina jego jest dość niewyraźna, jeszcze odczuwa skutki ostrego, no chyba jednak przypadkowego starcia z Pembertonem.
Delikatnie powiedziane, no <laughs> według mnie Pemberton, jeszcze raz podkreślam, nie trafił w piłkę, sfaulował Collymore'a, ale oto Liverpool, Rush. Rush i Barnes, rusza John Barnes, Barnes wychodzi doskonale na pozycję Steve McManaman, dwadzieścia metrów McManaman do Collymore'a, Collymore w polu karnym i dobrze Lukic. Tak gra Liverpool, szybko, składnie, mając takiego napadu. Często kamerzysta pokazuje nam Collymore'a, który kiwa głową, jakby powiedział do Evansa, mister Evans, na mnie już czas.
I zdaje się, że
siedemnasta minuta spotkania i zdaje się, że
szkoleniowiec ulży piłkarzowi i za chwilę zobaczymy na boisku, tak się przynajmniej nam wydaje, Robiego Fowlera. Piłkarze wciąż grają na Burnden Park w drużynie Bolton.
dobrze James ubiegł Dina. No nie wydaje się, by sięgnęła po najwyższe trofeum, choć początek jest obiecujący, przynajmniej w tym spotkaniu. A Collymore nadal z miną cierpiętnika, z miną. Zdaje się, że w dwudziestej pierwszej minucie spotkania da odpocząć Stanowi Collymore'owi. A przypominam, wejście w trzeciej minucie Johna Pembertona. Jeszcze raz ta sama sytuacja. Tej kamery może dobrze nie widać, ale faktycznie nie trącił piłki, nie trafił. Powalił na ziemię natomiast Collymore'a. Pan Elleray niewzruszony nie zauważył tego faulu. dwudziesta pierwsza minuta. Fowler, jeden z najbardziej utalentowanych piłkarzy na Wyspach. Jeden z największych, jedno z największych objawień ubiegłego sezonu.
Zadebiutował w Liverpoolu, w ogóle jest wychowankiem, zadebiutował w pierwszej drużynie w dziewięćdziesiątym trzecim roku i w tym samym roku strzelił w meczu pucharowym z Oldham pięć bramek w jednym meczu.
Wspaniały wyczyn młodziutkiego piłkarza z Merseyside. Leeds United remisuje z Liverpoolem zero do zera. Zacięta, twarda walka o każdy metr boiska, jak to w lidze angielskiej. Trzeba przyznać, że chwilami goście z Liverpoolu prezentowali jednak ataki bardziej dojrzałe, bardziej niebezpieczne. Być może siła ognia Liverpoolu, a więc Collymore, który grał tylko dwadzieścia jeden minut, Ian Rush czy też Robbie Fowler, to jest to, co decyduje o tym, że drużyna
Zmian, poza tą, o której wielokrotnie wspominaliśmy, że Robbie Fowler, Fowler zastąpił kontuzjowanego Stana Collymore'a. Zresztą Liverpool i menedżer Roy Evans nie mają już większego wyboru. Na ławce rezerwowych tylko Michael Thomas z zawodników z pola gry.
dwudziesta druga siedem i rozpoczęła się druga połowa spotkania. W Anglii oczywiście zdaje się dwie godziny wcześniej. dwudziesta siedem, różnica czasu. Po raz pierwszy w tym sezonie na antenie Canal Plus mecz angielskiej Premiership. I ofiarna interwencja Redknappa. Zdaje się, że odczuł to starcie bardzo mocno kapitan angielskiej młodzieżówki.
Tony Dorigo sam niedawno wyleczył kontuzję.
I chyba żółta kartka dla Tony'ego Dorigo. Druga żółta kartka dla piłkarzy Leeds, a chyba szósta w tym sezonie w dwóch meczach. Średnia bardzo, bardzo nieładna. Jeszcze czterdzieści minut na Elland Road. Leeds United remisuje z Liverpoolem zero do zera. Dorigo. Lewa strona boiska. Co za fantastyczna bramka. No mogę tak powtarzać jeszcze z dziesięć razy, drodzy Państwo.
Tego nie obroniłby chyba żaden bramkarz.
Popatrzmy w spokoju, popatrzmy w milczeniu. Tony Yeboah, pięćdziesiąta minuta spotkania. Yeboah.
Piłka musnęła poprzeczkę, co jeszcze zrobiło na nas większe wrażenie, ponieważ strasznie efektownie zatrzepotała w siatce.
Cóż za wolej, cóż za wolej. Tony, wielki piłkarz z Ghany. Naprawdę, jeśli Jupp Heynckes zobaczy tą bramkę, to przekona się, że mógł z tym piłkarzem rozmawiać inaczej. A więc, drodzy Państwo,
Ale on wie, że on przeżył wiele takich meczów, gdzie wynik zmieniał się w ostatnich sekundach.
myślę jednak, że spokojnie może sięgnąć dziś po szampana. Nie wydaje się jednak, by tu w ostatnich sekundach Liverpool coś zdziałał, chociaż jak zwykle w sytuacjach los bywa złośliwy.
Wspominaliśmy o klubowej.
McManaman. Nie zdążył Barnes, nie zdążył Fowler. Jeszcze Liverpool. Może teraz jednak Thomas.
Za mocno, niecelnie, wszystko co najgorsze.
Poprzez.
Wspominaliśmy o sukcesach klubowych, trenerskich Howarda Wilkinsona, a wypada także powiedzieć o tym, że w osiemdziesiątym drugim roku był asystentem Dave'a Sextona, Sextona, który prowadził wtedy angielską młodzieżówkę, a młodzi Anglicy zdobyli wówczas Mistrzostwo Europy.
Thomas i Lukic.
A trybuny na Elland Road świętują kolejne trzy punkty swoich pupili i Ekstraklasa angielska ma nowego lidera.
Lider to zdaje się jednodniowy, bo jutro i w środę także kolejka.
Jutro gra Newcastle, które przewodziło do tej pory w tabeli. Newcastle wygrało trzy zero z Coventry. Stosunek bramek Leedsu nie jest imponujący, trzy do jednego. Przypomnę, że wszystkie trzy gole zdobył Anthony Yeboah i zrównał się pod względem liczby strzelonych goli z dotychczasowym liderem, piłkarzem Southampton Matthew Le Tissier.
No ale Le Tissier dwie bramki z karnych, jedna z wolnego. No w niczym to nie ujmuje jego umiejętności. A pawie z Elland Road nadal atakują. Prawa strona boiska. Zapędził się jednak Irlandczyk Kelly i chyba od bramki wybijać będzie piłkę. Nie, nie, nie. Out dla Liverpoolu.
Barnes.
Pan Leroy za chwilę przerwie to spotkanie.
Tak.
Właśnie to zrobił, a więc, drodzy Państwo, na Elland Road po tym cudownym uderzeniu w pięćdziesiątej pierwszej minucie spotkania Anthony'ego Yeboaha Leeds wygrywa z Liverpoolem trzy do zera.